Apple versus Android, Nikon kontra Canon, PiS kontra P O. Zawsze walka pomiędzy dwoma czołowymi przedstawicielami e, stylu. E, dzisiaj będziemy recenzować Rusty z browaru Trzech Kumpli Extra Special Bitter. Zobaczymy, jak sobie poradzi na tle ostatniej recenzji piwa też w tym stylu z Funky Fluid. E, Pierwsze, co się rzuca, piwo jest e, nagazowane azotem. Jak się uda, to pokażę Wam, co z tego, jak to, co z tego wynika. E, no dobra, nie będziemy tutaj czytać już tej całej długiej historyjki. E, wrzucę ją na, e, na przerywniku, że tak powiem. E, I lecimy, szukamy składu. Gdzie jest skład? Mamy skład? Najlepiej. Jest skład: woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże. Nie używamy aromatów, tak jak to trzej, trzej kumple z, e, z browaru Trzech Kumpli. Mamy ekstrakt czternaście procent, alkohol pięć i siedem procent. No to zaczynamy. Będziemy otwierać, będziemy lali to piwo na maksa. Zobaczymy, czy się pojawi ten efekt, e, bo mm, efekt nagazowania azotem. I uwaga. Idzie pianka od dołu, ładnie. Czuć już piękny aromat. Szkoda, że nie powąchałem jego przed z butelki. Dokładnie. W piwach właśnie na, nasyconych azotem idzie tutaj taka fajna fala od dołu do góry. I pianka jest taka delikatna, pęcherzykowata, naprawdę fest. Dobra. Najpierw miałem powąchać, zobaczymy, co nam powie butelka. Mmm, aromaty karmelowe. O Jezu, jak, jak aż uderza, no. Karmel. Moment. Tak czuć trochę mm, aromat skórki chleba. Taki chlebowy troszkę. No dobra. Czyli karmel, nie czuć za dużo chmieli. Plus taka skórka od chleba. Zobaczymy, co nam szkło powie. Piękna piana. No piwo właściwie jest koloru rdzawego, tak jak y, jest nazwane. No, za dużo piany. No tu bardziej aromaty właśnie skórki chleba.
No, karmel też jest wyczuwalny, ale nie tak jak ze szk-, z butelki. No dobra, to pijemy. Mm. Najpierw smak piany. Taka delikatna, eksam-, aksamitna pianka. Czuć karmel. No tak, no chleb i masło. No bez masła, żartuję. Z dodatkowych rzeczy w sumie nic nie czuję. Czy to piwo jest czyste, że tak powiem. No dobra. Czy bym to piwo kupił jeszcze raz? Prawdopodobnie bym kupił. Z tego powodu, że jest nasycone azotem. Ta piana jest bardzo taka klarowna, fajna, delikatna i ten efekt tego nasycenia azotem, który idzie od dołu. E, co do aromatów z szkła i z butelki, są naprawdę fajne. Można się nimi delektować, wąchać piwo przed spożyciem. E, co do smaku. Smak mnie aż tak nie zasko-, nie położył na łopatki jak Funky Fluid, e, więc jakby bardziej bym się kierował w stronę Funky Fluid. Aczkolwiek to piwo kupię. Jest dobrym piwem, e, właściwie w stylu Extra Special Bittera. E, a komu bym polecił? Tym ludziom, którzy nie pili jeszcze piw nasyconych azotem, zdecydowanie. E, to jest ciekawe doświadczenie. Tym ludziom, którzy lubią piwa właśnie w stylu Extra Special Bitter, czyli z takimi nutami karmelowymi. E, tutaj mamy, e, aromaty chlebowe. W poprzednim piwie chyba tego nie czułem, z tego co pamiętam. E, no i właściwie to tyle. Piwo jest fajne, pijalne i naprawdę polecam. E, no i tyle. Zapraszam do kolejnej degustacji, do kolejnego filmiku i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. I teraz wyłączamy. Coś przy- Nie wyszło.